No, dzień dobry, czy raczej dobry wieczór, słuchajcie, z Alphen aan den Rijn. Znaczy, przepraszam, z Leiden, oczywiście. Z racji, że tego mało ostatnio się pojawiało u mnie, bo wakacyjnej sesji, stwierdziłam, że przetestuję Samsunga i jego Night Videography. Także cała ta sesja nocna, którą tutaj widzicie, jest realizowana Samsungiem Galaxy S23 Ultra. A jednocześnie być może dorzucimy jakieś przebitki jeszcze, słuchajcie, z tego tu cudeńka, który, zobaczcie, też przejmuje rolę zdjęciową, ale niemniej zobaczcie, jesteśmy sobie w Leiden, w bardzo fajnym mieście, słuchajcie, z najstarszym uniwersytetem tutaj, zobaczcie, zobaczcie, Lajda wieczorem. Tutaj, słuchajcie, w tym grzybku, który jest przed nami, kapitalną rzecz, którą zobaczycie później, wrzucę wam to na montażu. Tu jest kapitalny, słuchajcie, parking. Nawet jak na Holandię coś potężnego. Posłuchajcie, on jest tak naprawdę 8 pięter na samochody, czyli praktycznie 30 metrów w dół. Piękny, potężny, fajny ślimak. Wygląda to, słuchajcie, naprawdę bosko. A sama Lajda? No sama Lajda też wygląda bosko. Słuchajcie, dla mnie to nie jest nowość, bo już wcześniej w hałdzie byłam i robiłam nocne przebitki. Natomiast dzisiaj, no właśnie, dzisiaj przy okazji testu Galaxy 23 Ultra w zestawie z mikrofonami Rode oczywiście prezentuję Wam Lajdę w nocy. Także do zobaczenia później w mieście. Dobra. Słuchajcie, no to poruszamy się dalej. Sprawdźmy, co to Gigi od Samsunga potrafi. Przypominam, że mamy już późną godzinę.
Po 22.
Jest po 10, dokładnie po 22, więc fajne widoczki.
Prawie 11. Patrz, ile rowerów kozackich jedzie.
I spróbujemy za chwilę coś ułożyć. A dochodzimy do jednego z centralnych punktów właśnie Lajdy. Po polsku jakby ktoś wolał Lejda.
Lady. Leiden. Leiden.
No ja przypominam oczywiście, że cały czas idę. I żeby nie było, nie mam oczywiście tego telefonu na statywie, ani na gimbalu.
No nie.
Więc będziemy mogli rzeczywiście porównać reklamy Samsunga.
Ale rameczka. I to z mostu.
Zobaczcie.
Patrz tu.
Zobaczcie. Świąteczna lajda.
Ja przy tym wietrze to ja nie wiem.
No, a jakby się ktoś zastanawiał, słuchajcie, jak wygląda marina w środku miasta, dosłownie, marina, tak. Zobaczcie, tu są normalnie miejsca dla żaglówek, dla jachtów, które parkują. Tam widzicie wejście do mariny. Fajnie zrobione. W Lajdzie możecie sobie też, tak jak tam widać, dokładnie tam widać, możecie sobie wynająć rejs łodzią po Lajdzie. No a jak to wygląda? Widzę, że słuchajcie, część atrakcji jest już wygaszona, dlatego trudno tu będzie pokazać, ale no i tak nadal jest co wam pokazać. Także myślę, że S23 daje radę, nie? Wy też tak myślicie? No to słuchajcie, jak widzicie, fajna lajda za mną. Naprawdę fajna. Jak widzicie teraz, to jest właśnie Galaxy S23 Ultra od Samsunga i jego Nightography w połączeniu z mikrofonem Rode, więc to jest inna bajka, ale niemniej sama jakość wideo możecie porównać. Widzieliście przebitki samego miasta, samych paru obiektów. Teraz widzicie, jak nagrywa osoby w nocy. Mam nadzieję, że dobrze. No, więc tym samym ja wam dziękuję za to, że dzisiaj byliście ze mną. No i co dalej? Standardowo łapka, jakiś komentarz, jeśli jeszcze nie macie, to subskrypcję. A może będziemy jakoś więcej jeszcze ciekawych z kolei recenzji czy doświadczeń robić. Kto wie. Na chwilę obecną dziękuję, życzę wam dobrej nocy. My za chwilę idziemy spać i wam też kolorowych życzę. Hej, cześć.